Siemano, siemano, witam serdecznie wszystkich widzów kanału RealProgress, z tej strony Patryk Barnaś. W dzisiejszym materiale chciałbym rozwinąć z Wami temat terapii zastępczej testosteronem. Był ten temat już na naszym kanale poruszany chyba, tak mi się wydaje, że na pewno nie raz, ale dzisiaj chciałbym się skupić na perspektywie samego stosowania terapii zastępczej testosteronem u osób, które tak naprawdę tej terapii zastępczej nie powinny stosować, jej nie potrzebują. I tutaj biorę przykład przede wszystkim z osób, które zgłaszają się do mnie i często są to osoby młode, często także zdrowe, które właśnie chcą wejść na terapię zastępczą testosteronem. Tylko pamiętajcie, co to jest H T Z. H T Z jest po to, aby tak naprawdę coś leczyć. Leczyć nasze niedobory testosteronu spowodowane nieodpowiednią pracą przysadki mózgowej, często także spowodowane wiekiem, często zaniedbaniami po prostu w naszym życiu, które powodują spadki testosteronu i często jest tak, że właśnie musimy na początku zadbać o te kwestie związane ze zdrowym trybem, aby sprawdzić, czy, ta, czy tak naprawdę tej terapii zastępczej testosteronem potrzebujemy. Ktoś się nie wysypia, ktoś się gorzej źle czuje przez jakiś dłuższy okres czasu, ma cięższą pracę, nieodpowiednio się odżywia i już sugeruje terapię zastępczą testosteronem, co tak naprawdę według mnie jest błędem. Na początku trzeba naprawdę dogłębnie rozpatrzyć różne aspekty właśnie, przez które mogłyby, moglibyśmy zdiagnozować hipogonadyzm, a później dopiero wprowadzić taką terapię zastępczą testosteronem, jeśli oczywiście jest to potrzebne. No i tak jak wnioskuję, właśnie widzę dużo często młodych chłopaków w kwiecie wieku, tak naprawdę dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat, którzy no, oglądali się, że terapia zastępcza testosteronem jest zdrowa. Myślę, że często te osoby właśnie wyciągają wnioski z nieodpowiednich informacji. Często są to na przykład krótkie rolki, w których tak naprawdę w ciągu minuty czy tam dwóch nie możemy wymienić wszystkich aspektów właśnie terapii zastępczej testosteronem. Są tam pokazane tak naprawdę same plusy i oczywiście one są. Ja tego nie neguję, tylko trzeba po prostu według mnie bardziej dogłębnie poznać ten temat, do czego ona jest tak naprawdę potrzebna, zanim się za nią weźmiemy, bo tutaj e, tak naprawdę wejście na samą terapię zastępczą testosteronem może zaburzyć naszą całą gospodarkę hormonalną i musimy oczywiście także o tym pamiętać. Więc, e, więc jeśli jesteśmy zdrowi e, i tak naprawdę często, tak jak wspomniałem wcześniej, wystarczy zacząć po prostu zdrowo żyć, wprowadzić trening siłowy, zgubić nadmiar tkanki tłuszczowej, e, która przyczynia się do wysokiego często poziomu estradiolu u mężczyzn, zacząć uprawiać jakąś aktywność fizyczną, przede wszystkim zadbać o dietę. Także warto wziąć pod uwagę u osób, które już trenują jakiś czas, że testosteron warto badać także w odpowiednich etapach. Jeśli jesteśmy w końcowym redukcji, w końcowym etapie redukcji tkanki tłuszczowej, to prawdopodobnie ten testosteron jest niższy niż będziemy tak naprawdę w surplusie kalorycznym, gdy ten organizm będzie bardziej wypoczęty. No, warto na takie aspekty zwracać uwagę, <laughs> zanim zdecydujemy się na stosowanie czegokolwiek. A kolejną kwestią terapii zastępczej testosteronem jest fakt, iż sama terapia zastępcza testosteronem jest to, tak jak wspominałem wcześniej, uzupełnienie naszych naturalnych niedoborów testosteronu, więc po prostu ten poziom będzie wysoki, taki jak naturalnie ma zdrowy facet, więc on pod kątem anabolicznym tak naprawdę nie przeniesie się jakoś, nie poskutkuje jakoś specjalnych efektów właśnie pod kątem anabolicznym, aby te efekty anaboliczne były faktycznie, można powiedzieć, że zadowalające. Według mnie, no przynajmniej taka dawka około dwieście miligramów testosteronu tygodniowo, czyli około dwukrotność u, niż u mężczyzny zdrowego powinna być przyjmowana. Więc mm, zwracam tutaj na to uwagę, bo często takie osoby chcą stosować terapię zastępczą testosteronem nie tylko właśnie pod kątem lepszego samopoczucia, lepszej regeneracji, ale lepszych przyrostów, a jedno z drugim tak naprawdę nie idzie w parze, bo tych przyrostów tak naprawdę lepszych prawdopodobnie mieć nie będziemy. Więc mam nadzieję, że wymieniłem wszystkie najważniejsze aspekty, które chciałem wspomnieć odnośnie terapii zastępczej testosteronem u osób, które jej tak naprawdę nie powinny stosować. E, oczywiście obejrzyjcie jeszcze wszystkie materiały na naszym kanale, które są związane z tą tematyką, bo na pewno jest tam wszystko bardziej dokładnie wyjaśnione. Chyba ja sam nagrałem dwa materiały na ten temat, Maciek także, więc e, pamiętajcie, że terapia zastępcza testosteronem jest to tak naprawdę, można powiedzieć, że e, wejście na bombę, bo tak samo działa wejście na pięćset miligramów testosteronu, a na sto miligramów testosteronu tygodniowo, więc e, tak naprawdę już jakieś skutki uboczne stosowania nieodpowiednio zaplanowanej terapii zastępczej testosteronem może za sobą ponieść jakieś konsekwencje, więc dzięki za obejrzenie całego materiału, mam nadzieję, że się Wam podobał. Oczywiście zachęcamy do komentowania tego materiału, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!